Шановні учасники конференції, у довгих стараннях Галичини мати свій самостійний ветеринарний навчальний заклад виділяються три етапи, на яких йшлося про три різні рівні такого закладу, а саме про школу кування коней, про краєву ветеринарну школу разом із школою кування коней. dla Procesorskiego weterynarną Weterynaryjnego w pojednaniu ze Szkołą Uchowania Kolei i Kliniką dla zwierząt. Panie Prezydencie, Rektorze, Szanowni Państwo, jest dla mnie, tak jak dla wszystkich członków Krajowej Rady Lekarsko-Weterynaryjnej, niebywałym zaszczytem możliwość uczestniczenia w tej, w tej konferencji. Kiedy zrodził się pomysł wspólnego zorganizowania Ukraińsko-Polskiej Konferencji i do konferencji dotyczącej historii weterynarii Krajowa Rada przyjęła to z bardzo dużym zadowoleniem. Szczególnie ze względu na to, że ta konferencja odbywa się dzisiaj w murach tak szacownego Uniwersytetu. Uniwersytetu, który łączy historię obu narodów. Narodu ukraińskiego i narodu polskiego. Uniwersytetu, z którego wywodzą się korzenie tak ukraińskiej jak i polskiej weterynarii. Dla nas nie bywałem zaszczytem. Dlatego dziękuję bardzo za organizację tej konferencji i mam nadzieję, że ta pierwsza ukraińsko-polska konferencja jest początkiem długoletniej współpracy. To jest pan dyrektor muzeum. To jest docent z katedry karmienie żywienia, Oleg swoboda. Ten muzeum w 1966 roku powstał jako muzeum. Właśnie no tak... E, za, za ten, w ten czas przeszło ponad 32 tysięcy Za ten czas było ponad 32 tysięcy studentów, różnych, różnych ludzi. Ten, e, odwiedzali ten muzeum. От професор Столярчук від нас відійшов минулого року в родній місяці. От він був директором, професор Столярчук, а його керівник катедри, був власній його катедри і був директором цього музею. Змар в тим року, так? Так. Я ще не був старий, але це... До 75-й тоже. Навіть не мав ще 75 років, бракувало трошечки. Так. Так, ну, якщо говорити про наш музей, то крім нього в нас є ще шість музеїв. Тобто заклад має сім музеїв в різного профілю, в тому числі музей підків, яким завідує пан професор Гамота. Учень має шість таких музеїв, але то є центральний музей.